Witajcie, witajcie. Dzisiaj wybraliśmy się troszeczkę również poza Sarandę. Jesteśmy niedaleko Sarandy, miejscowości kompletnie nie kojarzę. Natomiast w opisie na pewno Wam ją później przybliżę. Zatrzymaliśmy się, <laughs> słuchajcie, w bardzo fajnym miejscu, urokliwym. Już Wam odwracam kamerę, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Znajduje się tu jakiś taki dziwny pomnik, pewnie komunistyczny, postkomunistyczny, nie wiem, co to jest i czemu to ma służyć. Z tyłu za nim jest jakiś niebieski budynek z flagami Albanii, Grecji i Europy, więc pewnie jakiś urzędas. Tutaj znajduje się kościółek, pewnie prawosławny, bo tutaj innych nie ma. Natomiast zobaczcie tu, elegancko. Tu podejdę, żeby Wam pokazać to. Naprawdę miejscowość jest przeurocza. No i słuchajcie, zatrzymaliśmy się w malutkiej, przydomowej knajpce. Już Wam pokażę. <laughs> Wlazłeś w kadr. A, to się wytnie.
Pani pyta, czy frytki chcemy, bo ja nie chcę. Wujek też nie.
Nie.
Patata no.
Patata no. Ska patata. Cacyki po.
I trzy kiełbaski. Tak.
Tre. Jak widzicie, komunikacja jest. Słuchajcie, zobaczcie, jak wygląda tutaj kuchnia. Powiem Wam, pełna profeska. Wszystko w stali jest zrobione, elegancko, czyściutko. Jest szum bukur. Jest elegancko. Natomiast to, co słuchajcie, tutaj miejscowi siedzą, piją sobie raki. Mir? Szumir? <laughs> Zobaczcie ten taras. Zobacz co je. Zobacz co je. Po zjedzeniu przepysznego śniadania z przecudnym widokiem na panoramę gór i morza, bo w dali, jak widzieliście, widać doskonale już nawet i Korfu, wybraliśmy się w dalszą podróż, czyli akurat w tej miejscowości skończył się asfalt, a w związku z tym, że poruszamy się dość dobrym autem przystosowanym do offroadu, więc stwierdziliśmy, że w kierunku do przejścia granicznego z Grecją w Kakawii przedostaniemy się przez pasmo górskie, więc teraz pokażemy Wam kilka ciekawych ujęć z tej podróży.
Słuchajcie, <laughs> mamy chwilę postoju, niezapowiedziane w ogóle. Nasza droga wiedzie przez kompletny offroad albański. Jak zauważyliście już wcześniej, jedziemy dość ciekawym autem, dobrze wyposażonym. Natomiast pejzaże z tyłu naprawdę malownicze. Myślę, że tym filmem naprawdę pokażemy tym wszystkim niedowiarkom, tym wszystkim, którzy twierdzą, że Albania jest nudna. Pokażemy im, że Albania wcale nie jest nudna. Natomiast już odwracam kamerę, żeby pokazać, co nas zatrzymało. Oczywiście chłopaki tu pomożemy im trochę z tą rurą, chociaż ona nie jest. Ah! Yes, I know. Słuchajcie, robią tutaj chyba znaczy nie kanalizację, tylko to jest rura do wody. Yes, okay, sorry. No i po prostu prace idą tu pełną parą. Jak widzicie, zgrzewareczka jest. Përshëndet. Chłopaki oporówkę mają, zgrzewają. Pewnie woda tutaj będzie dostarczana w górę. Już tutaj nam robią miejsce. Żebyśmy drzwiami nie dostali. <laughs> No i zobaczcie, naprawdę jest dość malowniczo, chociaż pod spodem niestety, jak zwykle, słynne śmieci w Albanii, ale nie za bardzo nam to przeszkadza. Lecimy dalej.
O, ludź.
Tam ludź, pewnie jaki tutejszy.
Tatko, człowiek. Tam człowiek.
Hello.
Sie! Mir! Słuchajcie, dotarliśmy do Delwiny. Dość takie dziwne miejsce, <laughs> powiem szczerze. Takie trochę skrajne, bo słuchajcie, zobaczcie za mną znajduje się kilka budynków. Zobaczcie, plac jest, on nie jest wyremontowany, to nie jest nowe, ale dość ładnie to jest wszystko zrobione, spore. W tle jakieś są chyba dla deskorolkowców rzeczy, chociaż w sumie nawet nie wiem. Tu jest za mną jakiś pomnik, nie wiem, gwiazda wskazuje, że niby jakieś rosyjskie, radzieckie, chociaż nie sądzę. Miasteczko miłe. Po drodze mijaliśmy sklepik, który był naprawdę bardzo dobrze zaopatrzony. Mnóstwo knajpek. Co tu jeszcze może być takiego? No oczywiście w tle są góry. Dość ciekawe. <laughs> Nie wiem, czy zobaczycie księżyc za mną. Jest gdzieś tutaj w tym miejscu. Może tam się później to pokażę. No i słuchajcie, no co? No, Już idę, już idę, już, tak, już idę. No, słuchajcie, a w Delvinie na bazarku, proszę, grill bar 1, tam jest grill bar drugi, więc generalnie biznes rozkwita. A budynki są pomalowane w jakieś takie dziwne kropeczki. Ten jest niebieski, tam ma zielone, następny ma jakiś miks kolorów i ostatni czerwone, także dość ciekawie to wygląda. No słuchajcie, nie wiem, czy jest tutaj coś, co warto zwiedzić, natomiast jedziemy starą trasą do Sarandy od strony przełęczy między Kakawiją a Gjirokastër. Więc jeżeli, tylko nie, inaczej, droga nie przeznaczona raczej dla samochodów osobowych, więc co najmniej jakiś all-road, jakiś napęd 4x4, niekoniecznie musi być, ale auto podwyższone na pewno, bo droga niestety nie jest przyjazna zawieszeniu.